Monika postanawia wykorzystać to, że Patrycja straciła panowanie nad sobą.
No dobra.
Jesus, Natalia, to dla ciebie jest mocno. Mamy wrobić Patrycję.
No tak.
Uderz mnie. Uderz mnie tą torbą.
Torbą?
No, tu, dawaj, no.
Zwariowałaś? Boże, no dobra. Dobrze jest?
Ała!
Teraz spróbuję z drugiej strony.
Ała!
Dobrze?
Okej.
Jak?
No nie no, tylko czerwony placek to nie wystarczy, żeby ją wrobić. Nie wiem, weź mi wykręć rękę.
Wykręć rękę?
No, no dawaj, no.
No dobra, mogę spróbować.
Dobra, mocniej. Ała, ała, ała.
Czekaj.
Już.
Jest?
Okej.
Dobrze.
I wystarczy. Idziemy się poskarżyć Abibowi.
Dobra, chodź.
Monice zależy na tym, żeby jak najszybciej porozmawiać z Abibem i oczernić w jego oczach rywalkę. Ma nadzieję, że kiedy chłopak zobaczy siniaki, to nie będzie słuchał wyjaśnień Patrycji.
Będzie dobrze, naprawdę.
Mm, hej, coś się stało?
Tak, ale i tak mi pewnie nie uwierzysz.
W co mam nie uwierzyć?
No, Patrycja pobija Monikę.
Patrycja pobiła Monikę, co?
Tak, zobacz. Patrycji totalnie odbiło.
Mm, ale to jest mega dziwne, bo to w ogóle nie w jej stylu. Przecież ona jest spokojna i miła.
Ja widziałam, jak ją pobiła. Krzyczała, że Monika popsuła jej telefon, ale to nieprawda. Działał normalnie, sama widziałam.
No właśnie, ona sama go rzuciła, a potem rzuciła się na Monikę.
Tak, a później mnie popchnęła. Dobrze, że ty to widziałaś, bo jak zwykle nikt by mi nie uwierzył.
Nie no, spokojnie, Monika wierzy ci. Ola jeszcze to widziała, ale to jest kompletnie nie w jej stylu.
To najwyraźniej może jej nie znasz.
Moim zdaniem powinnaś to komuś zgłosić.
Nie, no nie mogę. Patrycja jak zwykle będzie zgrywać niewiniątko i to ja będę tą złą.
No właśnie.
Patrycja jest bardzo zdenerwowana. Zastanawia się, jak rozwiązać sytuację z Moniką.
Zaczęła. Poza tym znasz Monikę. Ona nie odpuści.
No ale ja nie mogę ryzykować. Co jak ona powie Abibowi?
To on jej nie uwierzy.
Nie, ja muszę coś z tym zrobić. Może jeszcze znajdę przed przerwą. Pa.
Yy, cześć, widziałaś może Patrycję?
Mm, tak, właśnie poszła. A co?
Muszę z nią pogadać o tym, co zrobiła Monice.
Serio? Przecież ona ją tylko lekko popchnęła. Wielkie Michalo.
Lekko popchnęła, przecież Monika ma całe zasiniaczone ramię.
Co? Co ty gadasz?
No, Ola i Natalia powiedziały, że się na nią rzuciły.
Ola i Natalia, naprawdę, a ty im uwierzyłeś? Może Patrycja ją lekko szturchnęła, ale to tyle. A poza tym Monika rzuciła jej nowym telefonem o ziemię. Abib, proszę cię, przecież wiesz, jaka jest Monika. Wczoraj jeszcze rozpowiadała, że Patty jest złodziejką, a niby dzisiaj ona ją pobiła.
No, nie wiem, ale tym razem są świadkowie.
To mi świadkowie. Znam Monikę, miałam z nią do czynienia. I znam też Patrycję. Patrycja nikogo by nie skrzywdziła, ale myślałam, że ty też o tym wiesz.
Wiesz co, nie, czekaj. No ale Monika ma siniaki, ma świadków, to może narobić z tego niezłych kłopotów.
Wiem, dlatego trzeba ją obserwować i udowodnić, że kłamie. Patrycja sobie sama z tym nie poradzi. Chodźmy.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Wiem, że Monika ma dowody, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że Patrycja zrobiłaby coś takiego. No ale muszę mieć pewność, zanim się będę z nią spotykać na serio.